Z badań przeprowadzonych przez agencje rekruterskie wynika, że pięćdziesiąt procent kobiet, które chciałyby wrócić po urlopie macierzyńskim do pracy, rezygnuje z tej możliwości, nie wraca do dotychczasowego swojego zajęcia, nie wraca na rynek pracy. Odracza w czasie to wejście na rynek pracy ze względu na konieczność zajęcia się dziećmi. Z perspektywy systemu ubezpieczeń społecznych, z perspektywy systemu szeroko pojętego zabezpieczenia społecznego w Polsce jest to bardzo istotny problem. Nazywam się Antoni Kolek i poprowadzę dzisiaj dla Państwa program Porozmawiajmy o emeryturze, który będzie poświęcony właśnie zjawiskom dotyczącym powrotu na rynek pracy po okresie macierzyństwa. No i oczywiście tutaj kontekstem tego dzisiejszego programu są wypowiedzi polityków, które wskazują, że może się coś w tym zakresie zmienić, że być może pojawią się bodźce skłaniające do tego, żeby jednak na ten rynek pracy wracać po okresie związanym z macierzyństwem, wtedy kiedy kobieta może już podjąć pracę i kiedy ktoś inny będzie zajmował się dzieckiem, opieką nad młodym człowiekiem. Z perspektywy systemu ubezpieczeń społecznych jednym z istotnych zadań jest ochrona osób, przede wszystkim kobiet, w, w czasie związanym z macierzyństwem, rodzicielstwem. Ta opieka wiąże się zarówno z tym, że osobom, które wykonują pracę na podstawie umowy o pracę, kodeks pracy przewiduje odpowiednie rozwiązania związane z urlopem macierzyńskim, urlopem rodzicielskim, a z perspektywy systemu ubezpieczeń społecznych za ten czas przysługuje zasiłek macierzyński, wypłacany w trakcie okresu urlopu macierzyńskiego lub urlopu rodzicielskiego. Wysokość tego zasiłku wynosi sto procent przez pierwsze co do zasady pół roku i sześćdziesiąt procent przez kolejne dwadzieścia sześć tygodni, chociaż ten czas będzie się zmieniał i te warunki z tym związane także będą ulegały zmianie po wdrożeniu dyrektywy Work-Life Balance, która już lada moment pojawi się w polskim porządku prawnym. Inną formą związaną z wysokością zasiłku w okresie urlopu macierzyńskiego, urlopu rodzicielskiego jest przyjęcie osiemdziesiąt procent podstawy wymiaru tego zasiłku przez okres całego urlopu. To także ulegnie za chwilę zmianie i będzie wiązało się z niewielką podwyżką, ale jednak istotną, a także wydłużeniem czasu pozwalającym na to, żeby z tego zasiłku korzystać. Jednak przedmiotem dzisiejszego spotkania nie jest tylko to, co się dzieje w trakcie urlopu macierzyńskiego i rodzicielskiego, ale co się może wydarzyć później. Zgodnie z obecnie obowiązującymi przepisami osoby, rodzice dzieci, które są między dwunastym a trzydziestym szóstym miesiącem życia, mają uprawnienie do tak zwanego rodzinnego kapitału opiekuńczego. Warunek: nie może być to pierwsze dziecko w rodzinie, musi być to kolejne, drugie, trzecie, czwarte dziecko w rodzinie. Jeśli jest to pierwsze dziecko, to pozostają możliwości dofinansowania opieki w żłobku. Wówczas takie dofinansowanie wynosi czterysta złotych miesięcznie.
Ten rodzinny kapitał opiekuńczy pozwala na to, żeby pobierać albo przez dwadzieścia cztery miesiące pięćset złotych miesięcznie między dwunastym a trzydziestym szóstym miesiącem życia dziecka, albo po tysiąc złotych miesię-, miesięcznie przez dwanaście miesięcy w trakcie tego okresu między dwunastym a trzydziestym szóstym miesiącem życia dziecka. Łączna kwota wsparcia to dwanaście tysięcy złotych, niezależnie od tego, czy wybierzemy dwanaście razy tysiąc, czy dwadzieścia cztery razy pięćset. Celem wprowadzenia tego rodzinnego kapitału opiekuńczego miało być zachęcenie kobiet do powrotu na rynek pracy poprzez dofinansowanie im działania, chociażby za, za zatrudnienia niani, przekazania tych pieniędzy innym osobom, czy też posiadania środków pozwalających na wykupienie miejsca w żłobku czy klubie dziecięcym. I nagle pojawia się kontrpropozycja zupełnie in-, z innej strony sceny politycznej, pokazująca trochę inny sposób myślenia. W przypadku R K O mu-, mówimy tak, czy ten warunek musi być od drugiego dziecka. Ta propozycja, która się pojawia, jest skierowana przez partie opozycyjne, mówi o tym, że już od pierwszego dziecka będzie możliwość, żeby uzyskać dodatkowe środki zamiast tak, tego, tego świadczenia, czy w miejsce tego, tego dotychczasowego czterystu złotych dofinansowania do, do, do żłobków i klubów dziecięcych. E, oprócz tego, m, propozycja Platformy od dotychczasowych rozwiązań rządowych różni się tym, że warunkiem otrzymania tych środków byłby powrót do pracy. Czyli trochę inne s-, spojrzenie, trochę inna perspektywa, nie tylko to, że po prostu za samo funkcjonowanie w społeczeństwie te środki byłyby przekazywane, ale właśnie ze względu na powrót do pracy, czyli jakby tym s-, stymulatorem, tym bodźcem motywacyjnym do tego, żeby podjąć zatrudnienie, ma być kwota tysiąc pięćset złotych miesięcznie, która no, będzie pozwalała na to, żeby ta osoba wróciła do pracy i tą działalność, działalność wykonywała, jednocześnie oczywiście odprowadzając składki. No i tutaj pewnie jest sedno tak tego, tego programu i taka kwintesencja pokazująca, że ten program jest dobrze skonstruowany, no bo w przypadku, gdy kobieta wróci na rynek pracy, faktycznie otrzyma tysiąc pięćset złotych tak, tego nowego świadczenia, tego babciowego, za te pieniądze będzie mogła, tak jak zostało wspomniane, tak, podzielić się z babcią kosztami funkcjonowania gospodarstwa domowego, za te pieniądze będzie mogła kupić miejsce w, w, w żłobku czy klubie dziecięcym, czy też za te pieniądze będzie mogła na przykład zatrudnić nianię, która będzie zostawała z dzieckiem w trakcie, kiedy matka wróci do pracy i kiedy będzie pracowała. Te tysiąc pięćset złotych jak najbardziej będzie pracowało w gospodarce, tak, te środki najprawdopodobniej zostaną skonsumowane, no i być może zostaną skonsumowane między innymi na to, żeby tworzyć miejsca pracy, tak, miejsca pracy związane z opieką instytucjonalną nad, nad dzieckiem. W drugą stronę, jeśli kobieta wróci na rynek pracy i zarobi nawet płacę minimalną, czyli no za chwilę będzie to trzy tysiące sześćset złotych brutto, to jeżeli popatrzymy na wysokość składek, które odprowadzi zarówno sama osoba pracująca, jak i też jej pracodawca, no to widzimy, że jest to około tysiąc pięćset złotych, czyli kwota równoważąca się tak z tym transferem, który jest przekazywany na rzecz osób, które powrócą na rynek pracy.
Inaczej mówiąc, jeśli państwo będzie płaciło kobiecie tysiąc pięćset złotych za to, żeby wróciła na rynek pracy i była tam aktywna zawodowo, to w drugą stronę ze składek, które ta osoba odprowadzi, zarówno składki emerytalnej, rentowej, chorobowej, wypadkowej, składki na Fundusz Pracy, na Fundusz Solidarnościowy, no, wpłynie mniej więcej porównywalna kwota do poszczególnych tych funduszy. Jaka będzie tego konsekwencja? No oczywiście, jak ktoś powie tak, że z jednej kieszeni tak przerzucimy środki, no bo wydamy tysiąc pięćset złotych, ale popatrzymy z drugiej strony, no te środki wpłyną czy to do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, Narodowego Funduszu Zdrowia, Funduszu Pracy czy Funduszu Solidarnościowego. Także jeśli zmierzyć koszty i korzyści tak tego, tego rozwiązania, no to na pewno widzimy tutaj bardzo wiele korzyści związanych z aktywizacją zawodową. Drugie, ze wzrostem wpływów ze składek, czyli tych, które przed chwilą wymieniłem, no a także szansę na to, tak żeby ta kobieta zarabiała więcej niż płacę minimalną, tak, bo oczywiście do takiej kalkulacji przyjęto jedynie płacę minimalną, natomiast wiemy tak, że być może te kobiety będą zarabiały znacznie więcej. W związku z tym tak naprawdę ten program w wielu miejscach będzie miał szansę się oczywiście nawet nie tylko bilansować, tak, ale będzie kołem napędowym do tego, żeby w funduszach pojawiało się więcej środków. Oczywiście w drugą stronę zawsze pojawią się osoby, które nie zarobią na płacę minimalną, być może będą to umowy zlecenia, być może to będzie własna działalność gospodarcza, chociaż one oczywiście także będą wiązały się z obowiązkiem odprowadzenia składek na ubezpieczenia społeczne i na ubezpieczenie zdrowotne, ale także może się to stać trochę takim pasem powra- do powrotu na rynek pracy, czyli takim pasem zachęcającym do tego, żeby jednak na tym rynku pracy się odnaleźć po okresie związanym z macierzyństwem, rodzicielstwem. Jedną też z fundamentalnych zasad tak, tego nowego rozwiązania, tego babciowego, ma być pokazanie, że te środki, prawda, mogą być wykorzystywane nie tylko na miejsce w żłobkach, jak to ma miejsce dzisiaj w przypadku tego rodzinnego kapitału opiekuńczego i tego dofinansowania na pierwsze dziecko, tylko faktycznie te środki będą mogły być, będzie można się nimi podzielić z dowolną osobą, tak właśnie jakby tą przysłowiową babcią, o której też politycy wspominali, takich, do których te, te środki mogą trafić. To mogą być środki, tak, które pokryją koszty transportu, koszty e, związane z codziennym funkcjonowaniem czy innymi działaniami. E, Pojawiały się pytania czy problemy mówiące o tym, że być może będzie to forma darowizny i trzeba będzie to jeszcze inaczej opodatkować i tak dalej. Pewnie tak, natomiast wydaje się tak, że są to na tyle nieduże środki, nie, są, są na tyle nieduże transfery, a z perspektywy celu, tak, który ma być tutaj zrealizowany, na tyle istotne, że być może będzie konieczna zmiana przepisów prawa podatkowego w obszarze darowizn związanych właśnie z tym świadczeniem. Natomiast pewnie wszystko też będzie zależało od konkretnej sytuacji, tak, w której to, to babciowe by zostało wprowadzone i przekazywane do osób, które by miały z tego, z tego korzystać. Natomiast wydaje się tak, że na tym etapie jakby mamy pokazane hasło, mamy pokazany cel, mamy pokazane narzędzia do osiągnięcia tego celu, no i faktycznie przeprowadzona analiza kosztów korzyści może okazywać się bardzo na plus na, dla tego, dla tego rozwiązania. Dlaczego jest to rozwiązanie lepsze, to babciowe, niż ten dotychczasowy rodzinny kapitał opiekuńczy? No bo właśnie przysługuje na każde dziecko, nie od drugiego, tylko na, na, na każde dziecko.
bo tak naprawdę warunkiem jest powrót do pracy, czyli aktywność gospodarcza, tak, czyli aktywność związana z zatrudnieniem, a nie jedynie sam fakt funkcjonowania w społeczeństwie. No i też, co bardzo istotne, to świadczenie jest wypłacane znacznie dłużej. No bo w przypadku rodzinnego kapitału opiekuńczego, jeśli wybierzemy tą wersję tylko na dwanaście miesięcy, no to po dwunastym miesiącu tak naprawdę rodzina zostaje już bez żadnych dodatkowych środków, bez żadnego dodatkowego wsparcia. W przypadku babciowego, no mówimy tutaj o tym także do trzydziestego szóstego miesiąca życia dziecka tak naprawdę rodzice mają istotne wsparcie ze środków publicznych. Oczywiście pojawiły się też informacje strony rządowej, także przecież takie świadczenie już istnieje, także to świadczenie już dzisiaj działa, że to nie jest wymyślanie czegoś na nowo. Tutaj przedstawiciele rządu wręcz sumowali pięćset plus oraz rodzinny kapitał opiekuńczy i mówili, że to jest dokładnie tysiąc pięćset. No ale jakby ta koncepcja babciowego wcale nie zakłada żadnych zmian w obszarze pięćset plus, więc można by było też dodać także do tego tysiąc pięćset będzie także jeszcze przysługiwało odpowiednio, odpowiednie środki z programu Rodzina pięćset plus, czyli ze świadczenia wychowawczego. Zatem, no, jeśli popatrzymy na to, jak duże transfery tak mogłyby być kierowane właśnie do tych rodzin i przede wszystkim do tych osób, które po okresie macierzyństwa chcą wrócić na rynek pracy, no to widzimy tutaj swego rodzaju rewolucję w myśleniu prodemograficznym, rewolucję w myśleniu związanym z jednoczesnym wspieraniem dzietności i z drugiej strony wspieraniem osób powracających na rynek pracy, bo wiemy, że jest to dość istotny problem, z którym wiele osób musiało się przez ostatnie lata użerać, tak, czy, czy mieć, próbować ten problem rozwiązać, ponieważ nie zawsze w każdej lokalizacji jest odpowiednia liczba miejsc w żłobkach, przedszkolach czy klubach dziecięcych, pozwalająca na to, żeby zapewnić opiekę każdemu dziecku. Tutaj pewnie wie, wie, większe miasta mają tą swobodę, że takich miejsc jest więcej, natomiast mniejsze miejscowości faktycznie częściej są doświadczone przez problemy z tym, z tym związane. Także większe odległości w mniejszych miejscowościach pewnie są takim utrudnieniem, stąd też właśnie ta możliwość otrzymania wsparcia w ramach babciowego na transport czy na środki związane z taką bieżącą sytuacją tej danej, danej rodziny. Podsumowując, rodzinny kapitał opiekuńczy, czyli to rozwiązanie, które dzisiaj funkcjonuje, ono jest niewystarczające. Ono zapewne no, jest dedykowane do tego, żeby wspierać osoby, które posiadają dzieci w wieku między dwunastym a trzydziestym szóstym miesiącem życia. Natomiast jest to wsparcie, które jest bardzo ograniczone, bardzo wręcz nie, nieodpowiednie, nieadekwatne do wyzwań, przed którymi stoi dzisiaj Polska. W przypadku babciowego widzimy znacznie więcej korzyści z tego świadczenia, związanych zarówno z powrotem do pracy, transferem socjalnym, ale jednocześnie możliwością podzielenia się tymi środkami i dzięki temu także generowania nowych miejsc pracy związanych z opieką instytucjonalną nad dzieckiem. To tyle, jeśli chodzi o ten najnowszy pomysł babciowego. Zobaczymy, jak ten pomysł przekuje się faktycznie w istniejące prawo, czy w przepisy, które będzie można stosować, czyli na ile te regulacje faktycznie od pomysłu przejdą w życie do faktycznej realizacji.
Jest to pewnie perspektywa najbliższych kilkunastu miesięcy, jeśli, prawda, dojdzie do jakiejś zmiany w, w systemie politycznym. Jeśli takiej zmiany nie będzie, no pewnie też każda władza będzie musiała się w jakiś sposób odnieść do tego pomysłu babciowego i być może ten, ten, ten pomysł będzie wchodził do agendy politycznej także w, w przypadku różnych innych układów na scenie politycznej. Ja nazywam się Antoni Kolek, to był program Porozmawiajmy o emeryturze. Dziękuję bardzo.